Oktawa, więc pozwoliłem sobie odłożyć psalm na później. Dzisiaj czas ważny, ciągle trwa niedziela, tak bardzo, że nawet jutro mięsko można jeść, więc ciągle jest ten jeden wielki dzień. I kilka słów takich klucz do tego przeżywania okresu wielkanocnego, takich tematów raczej bardziej do zarzucenia, które mają pomóc zwrócić uwagę na niektóre aspekty. Otóż po pierwsze to, od czego się dzisiejsza Ewangelia zaczyna. Uczniowie z Emaus wrócili do wspólnoty i tam opowiadają o tym, co ich spotkało w drodze, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A więc te punkty, Kościół jest przestrzenią spotkania z Jezusem i apostołowie, gdy uczniowie idący do Emaus, gdy spotkali Jezusa, to z powrotem biegną do wspólnoty. To jest miejsce w Kościół, to jest miejsce, gdzie ja dzielę się wiarą, spotkanym Jezusem i gdzie ja spotykam świadectwo tych, którzy spotkali Jezusa. Można powiedzieć, Kościół to są ci, na których ten ekran, na którym Bóg się wyświetla. Albo Jego ciało. Znamy to imię, nie? Że Kościół to jest ciało Chrystusa. Jak chcesz Go zobaczyć, no to patrzysz na Kościół. To jest ważne, bo zmartwychwstały Jezus uczy nas, jak On żyje. I te Ewangelie zmartwychwstania uczą dostrzegać żywego Jezusa w codzienności, w dzisiejszym życiu, w tym czasie, jak powiada Piotr w dzisiejszym tym przemówieniu, aż przyjdzie znowu z nieba. To w tym czasie my go nie widzimy. No, gdzieś tam sporadycznie jakąś Faustynkę nawiedzi, czy kogoś tam, nie? Ale my go widzimy w Kościele, w Słowie. I to nam uczy nas tego właśnie rozpoznawania zmartwychwstałego i potrzeby, że to jest proces rozpoznawania. Że On może stać przede mną, jak wczoraj stał przed Marią i ja nie widzę. Dopóki nie otworzę się na to wewnętrzne, na to, co On do mnie mówi, po imieniu do mnie mówi. I wtedy tak, ja już Go rozpoznam jako swojego umiłowanego nauczyciela.
To jest ten czas, ale to jest też taka prawda, że czas, tym bardziej, że no tutaj dzisiaj też się to pojawiało. Duch Święty jest potrzebny, On oświecił ich umysły. Piotr tutaj występuje w dzisiejszym czytaniu już w ogóle po zesłaniu Ducha Świętego, a w tym spotkaniu, po spotkaniu w Emaus właśnie widzimy, że oświecił ich, żeby zrozumieli, więc Duch Święty jest potrzebny też, ale my żyjemy w czasie Ducha Świętego, więc ta opowieść jest o nas, rozpoznać Jezusa i to, co było w tej wyprawie do Emaus, Jezusa spotykają, wyjaśniającego im Pismo. Jezus wchodzi w ich trudności, w ich rozczarowania, pomaga zrozumieć, znaleźć prawdę swojego słowa i rozpoznają Go przy Eucharystii. To Kościół. Ludzi zagubionych, którzy spotykają Jezusa mówiącego do nich, pomagającego znaleźć im tą drogę i później rozpoznają Go obecnego w Eucharystii. To w sposób szczególny brzmi na tej mszy wieczornej, czwartkowej, w tydzień po Wielkim Czwartku i przed adoracją. To brzmi szczególnie to rozpoznawanie Jezusa. No i dzielą się, widzimy dzisiaj, dzielą się tym doświadczeniem. I tak w czytaniu, jak i w tej Ewangelii kolejne słowo, które jakby rzuca światło na cały temat, świadectwo. Otóż właśnie my, Bóg nas posyła, jesteśmy świadkami. Zwróćcie uwagę, że to była noc, jak szli do Emaus. Nawet chcieli przekonać Jezusa, żeby został. Mówią, no już noc, zostań, nie? Ta noc, przypominam, która u Jana, to była jakaś sfera zła. To prawda, tam działania diabła. Ten obraz nocy w Ewangelii Jana trochę tak poetycko był wykorzystywany, że w nocy pojmali Jezusa, że w noc Judasz wyszedł z wieczernika. To jak jest zmartwychwstały Jezus, to oni w tą noc idą, bo oni idą do kościoła, tam jest światło, do wspólnoty. Doświadczenie wspólnoty, w której spotykamy Boga. I jesteśmy jeden dla drugiego świadkami. Świadczymy, to słowo świadek, no jest jakoś tak, kojarzy nam się bardzo tak propagandowo, że nie zastanawiamy się może nad tym. Świadek to nie jest propagandzista.
Świadek to jest ten, który mówi, widziałem Jezusa. Daje świadectwo o doświadczeniu Boga w sobie. I to jest od nas wymagane. Gdzieś mamy w głowach to takie przekonanie, idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody. I tak myślimy, że idźcie na cały świat i mówcie im, czego nie chodzicie do kościoła, albo idźcie na cały świat i ich opierniczajcie, albo idźcie na cały świat i strzelajcie focha, albo idźcie na cały świat i co tam jeszcze? I walnijcie mądrą wypowiedź. Świadectwo. Idziesz zaświadczyć o tym, co zobaczyłeś, co widziałeś, o tym, co usłyszałeś, o tym swoim doświadczeniu spotkania z Jezusem. To jest niezwykle ważna rzecz, bo nie my jesteśmy mocą. I tutaj bardzo ładnie ten temat rozprowadza Piotr dzisiaj w tym czytaniu swoim. Zwracam też uwagę, że Kościół to jest wspólnota ludzi dojrzewających do zrozumienia. Apostołowie, których uczył, tłumaczył, zapowiadał. Oni potrzebują światła Ducha Świętego i jakiejś, o jak nierozumni, <laughs> czy serce w nas nie pałało, nie? Więc to nie dziw się, że to jest trud, to jest pewien proces. Ale z drugiej strony w tym lęku przychodzi Jezus i do nich mówi jak do przyjaciół, pokój wam. Czyli wszystkiego najlepszego, błogosławieństwa całego. To właśnie znaczyły te słowa. No więc wróćmy do tego Piotra głoszącego, nie? Głosi zmartwychwstałego Jezusa Żydom, którzy go zabili, i nie bardzo się też tak, no jakby cacka, ale głosi, pamiętamy, bo to jest też kontynuacja uzdrowienia chromego, głosi trochę tak, no, w atmosferze takiego zachwytu, jak to jest, chromy chodzi Piotr. Co nic nie mam, ale co złota ani srebra nie mam, ale co mam, to ci daję. W imię Chrystusa wstań. Ma Chrystusa, wiarę w Niego, spotkanie, doświadczenie Chrystusa. I mówię teraz, dlaczego na nas tak patrzycie, jakbyśmy własną mocą i pobożnością sprawili, że On chodzi. Słyszycie to? To jest nasza katolicka zaraza. Ty masz moc i ty masz pobożność. No a my tutaj to już szczególnie, no bo my przecież jesteśmy pobożni z czwartkowych mszy wieczornych, a ja to nawet jestem kustosz. To my mamy moc i pobożność.
Tylko nie o to chodzi. Łaską jesteśmy zbawieni. Nie mamy świadczyć o swojej mocy i swojej pobożności. On jest moją mocą, On jest moją pobożnością. Co to jest za kochanek, który mówi, taką mam miłość, no taką mam miłość, no weź zamknij, powiedz w końcu o tej swojej babie. Nie, ale ja mam taką miłość, że w końcu zapomniał na ślub pojechać, bo opowiadał, jaką miał miłość. No to tak to z tą naszą pobożnością. No a już, że mamy moc, to już nie śmieszcie mnie. My nawet starzenia nie możemy opóźnić, a co dopiero wskrzesić siebie. Więc nasza wiara się opiera na współpracy z Bogiem, który daje nam moc i daje nam pobożność. Ale On jest w tym tango tym, który prowadzi. I to jest właśnie świadectwo naszej wiary, nie? I mówi do tych braci, którzy są jego braćmi w wierze, wy jednak wydaliście go, zaparliście się go. Zaparliście się świętego i sprawiedliwego. Zabiliście dawcę życia. Ale Bóg wskrzesił go z martwych, a my jesteśmy tego świadkami. Tada! O jakich sprawach mówi, nie? Wiem, bracia, że działaliście w nieświadomości, tak wy, jak wasi zwierzchnicy. Próbuję ich usprawiedliwić, widzi ich głupotę. A czego ty, Piotrek, taki jesteś tutaj? No, jakby to pożartujmy sobie, modernista może jesteś, Piotrze. Może nie masz takiej prawdziwej katolickiej koncepcji, jednak to tak rozmywasz grzech, no w końcu krzyczeli o krzyżu, nie? Piotrze. A ja ci powiem czemu, bo to jest ten sam Piotr, który po zmartwychwstaniu miał pewną rozmowę z Jezusem. I to jest kolejny temat, taki światło okresu zmartwychwstania. On miał taką rozmowę, jak już 3 razy się go wyparł i mówił, życie za ciebie oddam, a ja. A później zapłakał, to później rozmowa ze zmartwychwstałym wygląda, wiecie jak. Czy miłujesz mnie? <laughs> Pytanie dotyczy sedna zagadnienia. Czy miłujesz mnie? I paś moje owce. Ja cię posyłam. Teraz dopiero ty wiesz, że źródłem pobożności jestem ja, a nie życie za ciebie oddam. Powiada Jezus do Piotra tym czynem. I teraz się nadaje, żeby iść do tych braci.
I szukać dla nich usprawiedliwienia, wyjaśnienia, łaski, bo jesteś podobny do mnie, który gdy mnie zabijali, mówiłem: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To jest zmartwychwstanie też Piotra. Tu stał, to jest nowy człowiek, co mamy w tajemnicy chrztu. To jest opis nowego człowieka. Jak się zastanawiać, jak być nowym człowiekiem, jak być człowiekiem chrztu, no to właśnie te dzisiejsze punkty widzimy. On jest naszą mocą, On jest naszą pobożnością. Dobremu Panu przedstawmy nasze prośby.